A dzień dobry, dzień dobry, witam was w drugim odcinku na tym kanale, czyli Starek. Ja, ja oczywiście jestem Starek, dzisiaj jest ze mną Piegórka, cześć Piegórko.
Cześć.
No i dzisiaj powracamy w sensie do pierwszej gry, którą nagraliśmy razem z Piegórką, czyli do trybu sharkbite. No i ten, ja jestem zadowolony, że powróciliśmy do tego właśnie trybu. Tam jakiś w ogóle duży statek. Jak w niego wjechał, widziałaś to, Piegórko? Pra...
Widziałam.
Jak w, prawie w niego wjechał. To oczywiście to on sobie jest jak, jakieś ten, inne, um, inni gracze. Słuchajcie, no dzisiaj sobie się ten, so, sobie spróbujemy przetrwać dwie rundy, jak to ten, yy, w zwyczaju jest. Yy, bonusową rundę, Titanic. Yy, dwa, dwa rekiny, je, je, jeden Titanic.
D- dwa ten, dwa rekiny.
Czy myślisz, że przetrwamy?
No, nie wiem.
Ja stawiam, że nie. <laughs>
Zobaczymy, to się okaże. Oglądajcie odcinek, to się dowiecie.
No właśnie. Piegórka robi ten, dobrą re reklamę. Okej, dobra, to ten. Yy... Jest jakiś gracz o nazwie dupka kropka pl. Ciekawie.
Ciekawe.
Ej, ale tu można chyba uciec, to taką łodzią, Piegórko. Ja tu, no jakaś ta, akurat ten, jakaś Budapeszt. Yy, Budapeszt jakiś ten nam za, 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 zabrała. Piegórko, chodź na chwilę do mnie.
Idę. O, poczekaj.
Ja mam jakąś łódź. Ukradłem jakąś łódź z Titanica. Znowu chyba ten gracz, tak mi się wydaje, wiesz? Chodź tutaj do, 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 do mnie. Musisz to... O, poczekaj. Uwaga. I co?
Uciekamy?
O, uciekamy, uciekamy, dobra.
Uciekamy!
Myślisz, że, że, myślisz, że, że damy ra, radę?
Uciekamy!
Uciekamy, Piegórko, dobra.
Uciekaj, uciekaj!
Uciekamy tam, jolo.
Uciekaj!
Patrz jak ten, już pożera tego Titanica biednego, widzisz to, Piegórko?
No właśnie widzę.
Jakiś ten, duży, ja nie wiem, to jest chyba dinozaur, nie rekin, co? To jest ten, jak on, na M.
No, to jest strasznie duży.
Dinozaur na M, mozozaur chyba, czy coś takiego.
Tak, Mozazaurus.
Nie wiem, ja, ja nie pamiętam już tej, tej całej trylogii Jurassic World, więc ten, nie, nie pamiętam po prostu. Ale jak już rozwalił tego Titanica, pa, ten, no on jest w bardzo opłakanym stanie. A przecież są dwa re, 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 rekiny. Jakiś ma, ten, mniejszy na, na nas jedzie.
No.
Wi, wi, widzisz to, Piegórko?
Właśnie wiem. Widzę właśnie.
Chyba tylko my się uratowaliśmy z tego Titanica, co?
Grzbiet jego.
Jak ty myślisz?
Mm.
Chyba tylko my.
No.
Tak, tak, tak mi się wydaje.
Chyba tylko my, no. Ja spróbuję strzelać do tego szarka.
Strzelaj do tego, strzelaj go. Odpędź go. Dawaj, dawaj. Ale on za nami kompletnie nie, nie, podał, nie, nie podąża po prostu. Ciekawe, nie?
No właśnie, no.
Ten mozozaur tam, yy, ten, zabija każdego z tego, tego, yy, tyta, Titaników w sumie i ten, tylko Adam Kontura z nami przeżył. Więc yy, Piegórko, my się chyba jako jedyni z tego Titanica uratowaliśmy, co? Jak ty myślisz?
Tak, on chyba po prostu chyba odpłynął normalnie, bo my chyba jako jedyni wzięliśmy łódź.
On chyba wyskoczył po prostu ten, z, za burtę, tak mi się wydaje.
Bo Boże, patrz co do nas leci.
Ten duży? Aaaa!
Jeju, nie!
<laughs> Ale wjechał ładnie w nas. Adam Kontura tylko przetrwał.
Ale to było straszne.
Oj, to było piękne, pie, Piegórko. <laughs> No, to słuchajcie, wi wi widzowie, widzimy się ten w drugiej rundzie.
No właśnie wiem.
Okej, słuchajcie, nie wiem dlaczego to, ale to się nie nagrało. Ja jestem rekinem i mamy jakiś dodatkowy w ogóle, dodatkową rundę. Chest Chase, czyli będą takie ten, jakby yy, skrzynie z yy, ty, tą walutą w tej grze, czyli ten, to są chyba ten, yy, z, z, ten, zęby yy, rekina, no.
Wiem rekina.
Ja jestem rekinem, Piegórko, uciekaj ode mnie. <laughs>
Nie wiem, chciałam od ciebie uciekać, ale nie wiem, czy to będzie aż tak łatwe.
No. No właśnie, może będzie, bo ja dawno w tą grę już nie, nie grałem, więc ten, może to będzie łatwe. Ja mam jakąś tą w ogóle. Jakąś, jakąś czopeczkę, przemiła czopeczka.
Czapkę może jakąś. Chyba jakąś urodzinową.
No to mi się, się, się tak wydaje. Jakaś urodzinowa.
Ciekawe.
<clears throat> No dobra, to lecę ten. Starek re rekin poluje na ludzi. Ktoś w ogóle do, do mnie strzela chyba, nie, bo to jest chyba tylko odbicie. Okej.
Akurat do mnie płyniesz.
To ty?
Wiesz? No?
Chodź tutaj, pie Piegórko. Strzelasz do mnie, czy mi się wydaje?
Nie. Nie, to nie ja.
Chyba nie ty, no to też mi się, się, się tak wydaje. Uwaga! Łam!
No nie, no czemu mnie zabiłeś?
To ty, Piegórko. To była Piegórka jednak.
No, to byłam ja.
<laughs> Jak tam, Piegórko? Być zje zjedzonym.
No, źle. <laughs> Będę cię spektatować.
Jakieś tutaj ten. To jakieś dwóch graczy ode mnie ucieka.
Albo nie będę. O, spektatuję cię.
Okej. Świetnie, kogoś zabiłem, tylko nie jestem pe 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 pewien, czy tu wszystkich zabiłem. Co? Czy nie zabiłem ich jeszcze?
Nie wiem.
Chyba mi się wydaje, że tu jeszcze ktoś pływa, tak. O, chyba tutaj mnie... Czekaj, bo ktoś mnie tutaj atakuje. Ale nic nie widzę tutaj, pie pie Piegórko, no nic.
Mhm.
Ja, ja nic nie widzę, naprawdę, no nie, no nie wiem. Nic nie widziałem, Piegórko, lol.
Zabili cię.
Dziwne, nie?
No właśnie, to jest bardzo dziwne bycie rekinem.
No cóż, ktoś mnie zabił ewidentnie. No dobra, to dorzucamy do odcinka jedną dodatkową rundę, tak mi się wydaje. Co, Piegórko?
Tak.
No więc ten, świetnie, więc my się widzimy oczywiście w dodatkowej rundzie. Okej, słuchajcie, już widzimy się w trzeciej, w trzeciej rundzie. Teraz jest y, Wiktor rekinem, Piegórko, więc ja cię zapraszam na mój mega duży ten, jacht. Okej?
U mnie pokazuje, że dupka kropka p l jest rekinem.
Naprawdę?
No?
Pokaż. Faktycznie, dupka kropka p l.
Dziwne.
A, bo Wiktor chyba wy, wy, wyszedł, ta, tak mi się wydaje. Dołączył do nas Real Dawidek.
Chyba tak.
O, i on wysłał mi za zaproszenie do, do znajomych, a tobie?
Właśnie wiem. A mi nie.
<laughs> Ciekawe. Smutne.
A, jednak też. Przed chwilą. No serio, wysłał mi teraz.
Ciekawe.
Hmm.
<laughs> Okej, ja idę ten sterować swoją łodzią dużą.
Świetnie. Mm, okej. Oby ta dupka kropka P L nie była jakimś dobrym graczem, no nie?
No.
Okej, ona jest takim zwyczajnym w sumie rekinem, ale to jeszcze nic nie świadczy. To może być pros jak, jakiś, nie?
Mm. Ale tamten z początku to był naprawdę mega. Ten rekin duży, ten mozozaur. Czy jak on się tam nazywa?
Tak. Znowu go patrzę, ja patrzę, ktoś tutaj daje. Albo cheatuje, albo ma dobrą broń, broń jakąś, no nie?
Mm.
Bo patrz, już połowa, opa, patrz jak dużo zabiera. To chyba jest ten gracz, co ma mozozaura, tak mi się wydaje, wydaje, że to mo może być jakiś bardzo, bardzo dobry gracz. No nie, Piegórko?
Tak mi tak wydaje. No jak tak sobie płyniemy, to zapraszam do, do subskrypcji tego kanału.
No, więc ciekawe.
Bo nie wiem, czy jeszcze wspominałeś w tym odcinku.
Właśnie, też zapraszam do subskrypcji. Nie, nie, jeszcze nie wspominałem. No dobra, słuchajcie widzowie, to chyba by było na tyle w tym odcinku. Ja dziękuję, ja dziękuję wam za oglądanie. Ze mną dzisiaj była pie, Piegórka.
Pa, pa.
Więc ja dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się, no i miłego dnia lub wieczora, zależnie, w zależności kiedy to oglądacie. Cześć!